Witam wszystkich, tutaj dla was McStaller w kolejnym już bardzo dawną, dawną, dawną serii, dawnym odcinku serii zagrajmy w Spore. No co to? O, jak widać tutaj nam się rozgałęziają jakieś nowe plemiona. Dawno Spore nie było, także sobie pomyślałem, że znowu Spore zacznę. Dobra, wiem, że Micri jakiś. I niestety mam dla was złą wiadomość. Mam dla was złą wiadomość, dlatego, to znaczy jaką tą złą wiadomość? Ta zła wiadomość polega na tym, że filmy w najbliższym czasie będą pojawiać się czterysta osiemdziesiąt. Dlaczego? Będą się... Nie, bo tu nie. Dlaczego będą się pojawiać w czterysta osiemdziesiąt? Eee, już mówię. Dlatego, iż ostatnio mam słab-, słaby internet i po prostu nie mogę sobie pozwolić na to, że mam naukę, znowu szkoła wróciła i muszę też poświęcić trochę czasu na te lekcje. <clears throat> No i co do tego jeszcze słabego internetu, o, widzę, że mi trochę coś klatkuje, laguje. Okej. A więc co, co do tego czterysta osiemdziesiąt jeszcze. E, hmm, mam mało czasu na, na, na komputer i staram się nagrywać tyle, ile mogę. A nie chcę wrzucać yy, filmu H D, jak mam słaby internet, to nie chcę wrzucać filmu H D gdzieś z pięć godzin, sześć i żeby mi po prostu mój laptop wysiadł. No. Nie wiem, czy wy to zrozumieliście, <laughs> co ja powiedziałem. Mam nadzieję, że zrozumieliście. W każdym bądź razie tę skróconą, prostszą wersję napiszę w opisie. Więc co my tu mamy? Mamy tutaj nową wioskę, są to epicki stwór. Są to przedstawiciele plemienia brązowego, które się nazywa Mikri bodajże. Nas jest mało. Okej. Mamy pięćdziesiąt siedem. <clears throat> No i co my tutaj mamy? Tutaj, dobra, wiem. Zaprzyjaźnimy się z tym plemieniem. <clears throat> Z tym pierwszym plemieniem.
Hmm. No i co tu jeszcze? O, tu jakiś. On nie żyje, czy co? Albo używa po prostu chowania się. Czy jak to tam nazywało. Całe tutaj proszę mi przyjść tutaj. Całe tutaj proszę mi tu przyjść tutaj. Do rogów proszę. Nie wiem dlaczego, ale mi laguje. Idziemy. Panowie. Mam nadzieję, że to będzie prawdziwe czterysta osiemdziesiąt, a nie jak ostatnio mnie YouTube normalnie zrolował, że ja wyrenderowałem film w czterysta osiemdziesiąt, a na, a na YouTube się pojawił w trzysta sześćdziesiąt. U, u, u. Mam nadzieję, że mi nie przeszkodzi. Jeszcze, jeszcze troszeczkę. Znowu, proszę, nie, nie, nie. Odejdź, odejdź. Zaraz tam idę do, do mojego hałsza. Jakieś pasożyty. Do domu szybko. O, jak się cieszy nasz wódz, ja nie mogę. Masakra. Tak dawno się już nie czuł nikt. Nasz wódz. I jak? Mamy pierwsze plemię, plemię brązowe zaprzyjaźnione. O, i się nam plemię powiększyło. A ta wyrosła. I powiększenie plemienia. Szybko, szybko, tutaj, szybko. Tutaj widziałem. Zabić. Szybko. Profesor Spore. Nie uciekniesz. Zdychaj. No i proszę. Mam w ogóle zwierzaki jakieś? Nie mam. Tylko jedno mięso z niego mieliśmy.
Hmm, okej, plemię moje. Idziemy zbierać. Niestety dzisiaj nie jest, nie, nie jestem ze stoperem ani z zegarkiem, także musicie mi wybaczyć co do długości, jeśli się coś nie będzie zgadzało. Alfa człowiek. A tutaj alfa human. Ciekawe. Myślałem, żeby się zaprzyjaźnić jeszcze z wioską zielonych i z wioską różowych. Różowych jest tylko jeden? Albo same małe są. A, bo tutaj jest stwórek już. Gdzie jest to żarcie? Aby iść zbierać jedzenie. Co my dostaliśmy? Marakasy i ościenie rybackie. Na razie oszczepy sobie sprzedamy i kupimy ościenie rybackie. Wasza czwórka pójdzie tutaj. Powiedziałem czwórka, nie trójka. No. Proszę mi zbierać pożywienie. Ty flet. A ty? A ty wódz. Wódz. Stój! Gekaranko. Też idziesz łowić ryby. Tylko najpierw weź oścień rybacki, a nie. No, i idź. Na te rybołówstwo. Wioska różowych. Tutaj widzę, że ciągle... Które? Lazurowy? Czyje? Plemie. Atakuje. Nie mówcie mi, że ich mnie atakowało.
Panowie, musicie się państwo przygotować. Nie. Czy tylko jedna rybcia? Jedna rybcia! Atakować! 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 Spalacze. Jednego na raz. No, za mądrzy to wy nie jesteście. Żeby nam zabili wodza. Wy jesteście świry. Zaraz kolejny zdech. Nie, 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 ty musisz iść. Wracać się. Bić, atakować. Niszczyć. Zabić. Ech. Nowy wódz musi przyjść. Hmm. Gekaranka. Nie. Zostaniesz tu. A wy pójdziecie łowić. Ty też zostaniesz. Och, nareszcie mamy nowego wodza. Hmm. Są ile? Tu trzy plemiona jeszcze. Znowu błotnik. Ufcie, ufcie, panie. Znowu moje. To jest masakra.
To jest masakra. Witam wszystkich z powrotem po przerwie. Niestety miałem mały problemik lekki, ale co, co jeszcze się stało? Mianowicie od, od, odparłem atak zielonych. No, naprawdę przepraszam, ale miałem taką małą rzecz do załatwienia. <clears throat> e, Maracas. Nie wiem, postawić. No i co tutaj? No dobra, dobra. Wiem, że się cieszycie. Hmm. No i co? No i to by było chyba w tym odcinku na tyle. Wszystko dowiecie się w kolejnym odcinku. Także yy, komentujcie, chcecie więcej serii, chcecie być na bieżąco, łapkujcie, lajkujcie. Yy, jeśli wam się podoba, komentujcie również. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!